Witam Państwa, Adrian Stankowski. To jest program Pilnujmy Polski. Program, którego współgospodarzem jest obecny w studiu Telewizji Republika Antoni Macierewicz, marszałek senior Sejmu Rzeczpospolitej, wiceprzewodniczący Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie, panie marszałku.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Panie marszałku, dzisiaj temat może być tak naprawdę tylko jeden. Zakończył się szczyt NATO w Wilnie. Dużo płaszczyzn do dyskusji. Może zacznijmy od tej, która chyba jest jednak polskim sukcesem. To są te plany obrony. Wreszcie Sojusz ma plan obrony wschodniej flanki NATO, w tym Polski.
No, mam nadzieję, że jest tak, jak pan powiedział, to znaczy, że jest to sukces Polski, czyli krótko mówiąc, bierze się pod uwagę w tym planie zarówno zagwarantowanie bezpieczeństwa Polski, która przecież ma najdłuższą granicę z tego, jeżeli chodzi o wschodnią flankę NATO, de facto najdłuższą, oczywiście Finlandia ma jeszcze dłuższą, ale mówię o strukturze, potencjalnej strukturze ataku rosyjskiego, takiego, który może zagrozić całej strukturze NATO. No to właśnie Polska jest tą przestrzenią, która jest potencjalnie niestety najskuteczniejsza do ataku strony rosyjskiej. Najgroźniejsza dla całego NATO byłby właśnie atak na Polskę. W związku z tym rola Polski w strukturze zabezpieczenia jej sytuacji jest naprawdę najważniejsza i odegranie Polski także na całą przestrzeń właśnie wschodniej flanki NATO. Mówię tutaj o nuclear sharing, o tym, żeby Polska mogła dysponować oczywiście wyłącznie za zgodą odpowiednich państw, głównie Stanów Zjednoczonych, to jest jasne, ale żeby Rosjanie wiedzieli, że ich próba zastraszenia społeczeństwa polskiego i w ogóle społeczeństwa wschodniej flanki NATO poprzez przeniesienie broni atomowej na no właśnie granicę, na granicę Polski, prawda, że to nie jest skuteczne, że tutaj oni będą musieliby się zetknąć z równie skuteczną obroną atomową ze strony Polski. To powinno zostać zrealizowane. Mam nadzieję, że w ramach tego planu, o którym pan mówi, a który wiadomo, że został przyjęty, ta sprawa jest albo już zdecydowana, albo w trakcie negocjacji, które pozwoli to zrealizować. Mówię o tym dlatego, że jest sprzed tygodnia taka wypowiedź pana Scholza, który podkreśla, że Niemcy dążą do tego, żeby to one były państwem, które będzie dysponowało największym zapleczem broni atomowej Stanów Zjednoczonych, że one w ten sposób zdominują, jeżeli tak można powiedzieć, Europę strukturą obronną, w tym także dysponując, bo dysponują, są członkiem Nuclear Sharing, bronią atomową. To jest bardzo ważna sprawa i mam nadzieję, że idzie w tym kierunku. Mam nadzieję, że przecież na pewno zarówno Ministerstwo Obrony, jak i pan prezydent, prawda, skupili się na tej kwestii. To jest rzeczywiście bardzo ważne dla skutecznej obrony Ukrainy. Nie ma co do tego wątpliwości. I z tego punktu widzenia ta deklaracja pana prezydenta, że my działaliśmy nie dla siebie, tylko właśnie dla Ukrainy, dla innych państw, jest trafnym sformułowaniem. No ale bezpieczeństwo Polski dla bezpieczeństwa NATO jest tak naprawdę skuteczne. To Polska jest centrum bezpieczeństwa NATO, dlatego na tym trzeba było się skupić. Mam nadzieję, że tak się właśnie stało. Ale ten szczyt także doprowadził do różnych innych kwestii. Ja wiem, że zarówno sama Ukraina, jak i bardzo wielu komentatorów uważa, że nie zrealizowano zamierzeń, nadziei Ukrainy, jeżeli chodzi o sobie.
No właśnie, bo tu się zaczynają wątpliwości pewne, tak?
Wręcz spotkałem się z takimi zapisami, że to jest powtórka roku 2008, czyli odmowy przyjęcia Ukrainy, czyli szczytu w Bukareszcie, gdzie Francja, znaczy, przepraszam, Niemcy i Francja odmówiły na propozycję pana prezydenta Kaczyńskiego, żeby rozpocząć wprowadzanie Ukrainy i Gruzji do NATO.
Czyli szczytu w Bukareszcie, tak.
No tutaj jest inaczej. Tutaj jednak ten początek został, znaczy tak powiem, to rozpoczęcie wprowadzania Ukrainy do NATO zostało zrealizowane. Jest jednak porozumienie NATO Ukraina, jest jednak deklaracja o tym, że Ukraina wtedy, kiedy zostanie zakończona wojna, będzie przyjęta do NATO. To są bardzo daleko idące deklaracje, zważywszy na ostatnią wypowiedź ministra spraw zagranicznych, pana Ławrowa, w sprawie ewentualnego porozumienia co do zawarcia układu pokojowego. To jest daleko idąca sugestia ze strony pana Ławrowa. Widać, że Rosja ma poczucie pewnego kryzysu, pewnego konieczności jak najszybszego rozwiązania, przynajmniej na jakiś czas, problemu zatrzymania wojny z Ukrainą. Tak wygląda ta deklaracja Ławrowa. Ona się składa z dwóch wypowiedzi. Jedna jest związana, z trzech może. Jedna jest związana z tym, że warunkiem jest zaakceptowanie okupacji rosyjskiej tych terenów, które oni twierdzą, że są częścią terenów utworzonych w 2014 roku państw, które zostały włączone teraz do Rosji. Drugi element to jest no, zaprzestanie przyjmowania nowych państw do NATO, a trzeci element to jest właśnie zaprzestanie wspierania militarnego Ukrainy. Tak naprawdę ten pierwszy jest tylko istotny z punktu widzenia Federacji Rosyjskiej. Nie mam co do tego wątpliwości. Te dwa pozostałe mają raczej charakter pewnego rodzaju deklaracji, doraźnej deklaracji politycznej. Mówię o tym dlatego, że trzeba wziąć pod uwagę, iż najbliższy czas będzie moim zdaniem przynosił kontynuację tego kierunku działania. Jest to związane także ze wzrostem wpływów niemieckich na Stany Zjednoczone. To widać wyraźnie, że to się dzieje. Przecież tego efektem jest zapowiedź, iż Niemcy nie będą w Polsce dokonywały budowy tych przedsiębiorstw, które będą realizowały no, montaż i remont Leopardów, prawda?
Remonty Leopardy, tak.
Jest tutaj próba przeniesienia tego ewentualnie do Litwy, co ma na celu oczywiście dwie funkcje. Po pierwsze osłabienie Polski, po drugie odsunięcie Litwy od Polski. No to jest dosyć jasne. To jest część takiej szerokiej ofensywy dążenia do dominacji militarnej Niemiec we wschodniej flance NATO. Musimy sobie z tego zdać sprawę, że ta ofensywa jest naprawdę dla nas dużym, dużym zagrożeniem. No ale skutecznie działamy, więc na pewno zdamy sobie z tym radę.
No dobrze, tam w konkluzjach padają słowa, które no, korzystne dla Polski słowa o tym, że przemieszczanie sił zbrojnych wewnątrz kraju NATO jest sprawą krajów NATO, no, co stoi w sprzeczności z tym aktem stanowiącym Rosja-NATO, no ale samego aktu nie odwołano. Mało tego, no,
Nawet nie tyle nie odwołano, dlatego, bo nie ma powodu go odwoływać, czy nawet wypowiedzieć.
nie wypowiedziano.
Wypowiedzieli to Rosjanie, atakując Gruzję w 2008 roku. To był przecież moment, w którym ten akt w istocie został przez Rosjan złamany. Wystarczy deklaracja, że oni to właśnie w 2008 roku, czy w 2009, to już osobna dyskusja, że oni to złamali, już nie mówiąc o 2010 roku, wtedy kiedy zamordowali prezydenta Kaczyńskiego, prawda, że oni, Rosjanie, ten akt złamali i to jest ich odpowiedzialność, że on już jest od dawna nieaktualny i koniec. Tutaj nie chodzi o to, żeby Stany Zjednoczone, NATO brały na siebie odpowiedzialność za to, że ten układ został zerwany. To jest odpowiedzialność rosyjska. Oni za to odpowiadają.
No tak, znaczy brak takiej deklaracji nie jest jednocześnie deklaracją, że kiedyś te uprzywilejowane stosunki Rosji z NATO mogą wrócić.
Tak, to jest oczywiście prawda. Tak, to rzeczywiście tak jest.
Druga rzecz, no, została powołana Rada Ukraina-NATO,
To jest, tak mówiłem, to jest bardzo ważny element potwierdzający, jakby gwarantujący tę drogę współdziałania, bieżącego współdziałania z Ukrainą, tak żeby zapewnić do czasu, kiedy dojdzie do możliwości włączenia, wejścia NATO do Ukrainy, żeby zapewnić współpracę, współdziałanie właśnie militarne, właśnie bezpieczeństwo.
ale nie bardzo sobie wyobrażam, żeby równocześnie działała Rada Rosja-NATO, której też nie rozwiązano.
Znaczy nie, tak, nie, rzeczywiście ma pan rację, no to jest ta dwoistość struktury politycznej, z którą mamy do czynienia, w której Zachód nie eliminuje tych czynników, które by pozwalały kiedyś w ewentualnej perspektywie w przyszłości zupełnie inaczej traktować Rosję i z tego musimy sobie zdawać sprawę. Ja chcę powiedzieć, że bardzo ważną taką kierunkiem działania była ofensywa pana prezydenta Dudy sprzed pół roku, wtedy kiedy zaczęto kolejne deklaracje i porozumienia z Ukrainą, z Litwą. Powinno być także dotyczyć to Łotwy, na pewno powinno dotyczyć wsparcia demokratycznej opozycji w Białorusi, prawda? Pokazania, iż tym punktem odniesienia powinna być porozumienie państw i narodów, które były w ciągu ostatnich 300 lat niszczone przez Rosję, w których Polska jest przecież jednym z istotniejszych, ale pozostałe narody bardziej są zagrożone niż Polska. Ukraina jest bardziej zagrożona, naród białoruski jest bardziej zagrożony, prawda, dominacją właśnie prorosyjskiej formacji, w istocie dyktaturą rosyjską. Podobnej sytuacji jest Łotwa, więc tutaj polska ofensywa polityczna powinna być kontynuowana tak, jak została zaczęta pół roku temu, żeby kolejne decyzje wiążące nasze państwa i nasze narody, zarówno w wymiarze militarnym, jak i w wymiarze politycznego współdziałania, były, tak powiem, pokazywały rolę wschodniej flanki NATO i tej części centralnej wschodniej flanki NATO.
Dużo się mówiło jeszcze przed szczytem o gwarancjach bezpieczeństwa dla Ukrainy. Mówił o tym sam prezydent Joe Biden, że miałoby być to coś na kształt gwarancji danych Izraelowi. No tylko że Izrael gwarancję bardzo chętnie przyjął, natomiast sam zbroi się po zęby, <laughs> wierząc w to, że no, właściwą gwarancję,
No ale częściowo posługując się tymi politycznymi deklaracjami gwarancji, prawda? Ale rzeczywiście działanie Izraela pod tym względem obrony swojego kraju i narodu były niesłychanie intensywne.
no włącznie z bronią atomową, ale
Łącznie z bronią atomową.
co by miały znaczyć te gwarancje, żeby one były realne dla Ukrainy, która wciąż walczy i zależy od dostawy sprzętu z Zachodu niemal całkowicie.
No tutaj deklaracja co do dostarczania nowego sprzętu jest przecież przez Stany Zjednoczone bardzo wyraźnie podjęta. Mówię tutaj o tym sprzęcie, który jest przez pozostałe, poza Stanami Zjednoczonymi, poza Ukrainą, poza Rosją państwa negowany, prawda? Myślę właśnie o tych działaniach, które dają te, przepraszam najmocniej, słowo mi uciekło, te ataki, które rozbijają w wielu kierunkach,
Bomby kasetowe, o to chodzi, tak.
dokładnie, tak, bomby kasetowe, przepraszam najmocniej. Tak, bomby kasetowe, które przecież są przez Rosjan używane przeciwko Ukrainie. Tymczasem Niemcy protestują, żeby dostarczyć ten sprzęt właśnie Ukrainie. Myślę, że Stany Zjednoczone w tej sprawie jednak podtrzymają swoje stanowisko i dostarczą to Ukraińcom. Dlatego, bo to jest Gwarancja dla Ukrainy obrony przed stosowaniem tej broni przeciwko nim przez Rosję. Chodzi o to, żeby Rosjanie mieli jasność, jeżeli jeszcze raz użyją taką broń, to wtedy i oni jej będą poddani. Więc to jest bardzo ważny element i wzmocnienie dostarczania broni Ukrainie to jest bardzo istotny element. Być może to porozumienie NATO Ukraina stanie się takim narzędziem właśnie pozwalającym realizować tę zapowiedź gwarancji bezpieczeństwa Ukrainie, ale prawdziwym, rzeczywistym byłby układ polityczno-militarny między Stanami Zjednoczonymi, Polską, Wielką Brytanią, prawda, innymi krajami, a Ukrainą, w których te państwa przyjęłyby decyzję o gwarancji bezpieczeństwa całości państwa ukraińskiego. Taki układ by zobowiązywał te państwa do bezpośredniego działania, a nie do takiej gry, której teraz początek być może obserwujemy.
Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Pan marszałek senior Sejmu Rzeczpospolitej Antoni Macierewicz, współgospodarz programu Pilnujmy Polski.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę. Zostańcie Państwo z nami.